Nie no, czy to jakiś żart? Spotkanie odwołane? Kev, mieszkasz z babcią, a babcie śpią spokojnie w nocy, chodźmy do ciebie.
Tydzień mieszkam z babcią, tydzień z rodzicami, w tym tygodniu z rodzicami, więc nie będzie imprezy.
Spoko, za tydzień spotkamy się u mnie. Nie martwcie się.
Tak. Pamiętacie? Wszystkie siedzimy przy jednym stole, dopóki nie znajdziemy zdrajczyni. Jak ją znajdziemy, usiądzie oddzielnie. Patrzcie, buntowniczki są razem i nie wiedzą, kto jest zdrajcą. Mhm.
To ich problem. To co, spotkamy się za tydzień u mnie?
Spotkamy się u ciebie.
Spotkamy się u ciebie. No może za tydzień. No to tak, dla mnie sałatka z grzankami. A jest sałatka grecka, grecka sałatka? Tak. Maskotko, przysuń stoły tak, aby nikt nie siedział osobno.
O rany, ile problemów z tymi zdrajcami.
O, przyszły. Ciekawe, czy już wiedzą, kto jest zdrajcą.
Hej dziewczyny, wszystko w porządku?
Tak, maskotko, dziękuję. Pizza, podejdź tutaj. Zaraz tam podejdę, nie trzeba przesuwać stołów, gdzie usiądą inni. Pizza, mamy ważną rozmowę. Diana, i co? Kto dzwonił? Dziewczyny, wczoraj wieczorem dzwonił do mnie nieznany numer. Głos został zmieniony, ale był kobiecy i wydaje mi się, że to była jedna z buntowniczek.
Czyli jestem poza podejrzeniami?
Maskotko, teraz wszyscy są podejrzani. Ty też, maskotko. Dziewczyny, ciszej. Maskotko, a może to ty zmieniłeś głos i powiedziałeś halo, halo, Diana? O, pizza, a to co? Wiesz, że pijemy truskawkowe mojito. Dziewczyny, to hamburgery dla buntowniczek. Dostaliśmy telefon i zamówiliśmy dla was hamburgery. Co? No proszę, mamy tajemniczych fanów. Żartujesz sobie? Wszyscy wiedzą, że nie jemy mięsa. Jestem wegetarianką. Diana, może ja zjem twojego burgera? Jedz. Ja też zjem. Za darmo? To takie fajne. Pizza, przynieś mi proszę truskawkowe mojito.
I sok z marchwi.
Nie rozumiem. A co to jest? No proszę, dostałyśmy hamburgery od zdrajcy. Czytaj, Jana. A to co, jakaś tajemnica? No co, Mary, wczoraj było o mnie, dzisiaj twoja kolej. O nie, dziewczyny, to o mnie. Jana to szczur, nosi obcisłe majtki, żeby tłuszcz nie był widoczny, ha, ha, ha. Hmm, no Jana, kto oprócz nas wiedział o twoich obcisłych majtkach? Diana, nikt nie wiedział i nie noszę teraz żadnych obcisłych majtek. <laughs>
Ciszej, nie śmiejcie się, bo żaby wszystko usłyszą.
Żaby, co w tym śmiesznego? Jedzcie sałatki i nawet nie patrzcie w naszym kierunku. Diana, a może zdrajca to moja mama? Ona mi kupiła te majtki. Bardzo zabawne, Jana. Jaka mama? Zdrajczyni jest wśród nas. No co? A niech to, te burgery są pyszne. Nat, ciągle mam wrażenie, że to ty jesteś tą zdrajczynią. Mary, o co ci chodzi? Jesteś zazdrosna, że mam większy kotlet?
Wiecie co? Zazdroszczę przegrywom. Nie mają żadnych problemów i nie ma wśród nich zdrajcy. Pizza i hot dogi! cztery X X L.
cztery X X L.
Już je dla was szykuję. Diana, możemy pogadać w toalecie, tylko kilka słów. Chodźmy. Nie rozumiem. Gdzie one idą? Widzisz, jedna z nich to zdrajca.
Dziewczyna, może zostańmy razem.
Widziałyście to? Jana i Diana już szeptają w toalecie. Coś czuję, że buntowniczki i cheerleaderki króliczki niedługo się skończą. Zastanówcie się, jeżeli Diana to zdrajczyni, to po wszystkim. Dzień dobry. Dzwonię w sprawie ogłoszenia o szczura albinosa. Sprzedajesz go razem z klatką? Uwierz mi, jak go, go kupię, będzie bezpieczny.
Hej, Lajleczko, przeszkadzam?
Uwierz mi, wiem dużo o szczurach. Aha, wyślij mi adres, pod który mogę podjechać i zobaczyć tego szczura.
Lajleczko, wiem, że nie chcesz rozmawiać, byłem zmęczony i dlatego nie odbierałem telefonu.
Taki zmęczony, że nie mogłeś nawet odebrać telefonu od swojej dziewczyny.
Rozumiem, ta rozmowa do niczego nie prowadzi. Lajleczko, mam dla ciebie prezent. Kupiłem ci popsaket.
Ryan, nie jestem jak inne dziewczyny. Nie wybaczę ci tego. Nie odbieranie ode mnie telefonu, a potem dawanie mi przysmaków, to nie jest moja bajka. Nie podoba mi się to.
Rozumiem, to się nie uda. No to Lajleczko, jak mogę odpokutować swoje błędy? Dobra, powiem ci prawdę, byłem u przyjaciela na urodzinach, a ty nie lubisz takich imprez.
A kto ci powiedział, że nie lubię takich imprez? No ja ci tego nie powiedziałam.
No bo wiesz, ty ciągle w kółko robisz to samo.
Wiesz co, Ryan? Lepiej się odczep, bo ja ci tego nie wybaczę.
No okej, rozumiem, nie wybaczysz mi tego.
Wiesz co, Ryan? Idź do swoich buntowniczek. Mają tam zdrajczynię. Pomóż im rozwiązać ich problemy. Taki związek to same problemy. Jana, specjalnie zabrałaś mnie do toalety? Chcesz, żeby pomyślały, że zdrajca to jedna z nas? Nie, Diana, wiesz co? Chyba wiem, kto jest zdrajcą. Co? Mów! Diana, wiesz co? Chyba się domyślam, kto mógł dowiedzieć się o majtkach. Ta osoba, która ma dostęp do kamery. Co? Ochroniarz? Jaki ochroniarz? Nat! Jana, czekaj, co Nat ma wspólnego z kamerami? Diana, trzy dni temu Nat zgubiła klucze do szafki i poszła do ochrony, żeby spojrzeć na kamery, gdzie zostawiła te klucze. I? Jana, co ma klucz do twoich obcisłych majtek? Nic nie rozumiem. Diana, bo patrzyła w kamery, gdzie zostawiła ten klucz, a w międzyczasie ja się przebierałam, a ona zobaczyła moje obcisłe majtki. No to teraz Nat musi uważać na to, co mówi. Teraz wychodzimy i mówimy im, że wymiotowałyśmy od zapachu majonezu, żeby niczego nie podejrzewały. Diana, jestem pewna, to Nat.
Wujku Mike, kiedy ją zobaczę? Nie martw się, teraz mają trening. Po treningu cię przedstawię. Wujku, ale musi myśleć, że jestem fajny. Dobra, opuść rękawy. Czym skromniej, tym lepiej. Dużo tu kul dzieciaków. Nie mogę się doczekać, aż zrobię zdjęcie z Dianą. Będziesz miał zdjęcie. Wujek obiecał, wujek załatwi.
Dima, pomóż mi!
Nie no, musimy pomóc naszym dziewczynom. Totalnie to wszystko pokręcone. Co, koszykarze już nie są fajni? Idą bez dziewczyn.
A my mamy dziewczyny.
Co mówiliście, futboliści? Nie jesteście za fajni.
To, co słyszałeś, Smile.
Chodźcie, nie ma tu na co patrzeć. Ci futboliści mnie tak wnerwiają. To nie jest ważne, teraz jest ważne, jak pomóc buntowniczkom. Masz tu kompletną rację. Nie rozumiem. Co to nowy sekret o buntowniczkach? Przeczytaj, jestem ciekaw, co to za nowy sekret. O co chodzi?
Przeczytaj, czy chodzi o Mary.
Maskotko, jak się masz? Kamera w głowie twojego kostiumu zrobiła parę fajnych zdjęć i filmów cheerleaderek, co? Ha, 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 lol. Co, czy to maskotka filmuje nasze dziewczyny?
Dobra, dziewczyny. To, że w naszym zespole jest zdrajca, nie oznacza, że teraz będziemy opuszczać treningi. Więc raz, dwa, trzy, zaczynamy! Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrywają! <clears throat> Diana, uważaj, mówiłam ci, kto jest zdrajcą. Jana, rozumiem. Dziewczyny, jeszcze raz. Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrywają!
Zaraz go załatwię! Tak, chłopaki, tego już za dużo. Musimy sprawdzić jego głowę. Cheerleaderki będą w szoku, jak się dowiedzą, że to on jest zdrajcą.
Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze!
Maskotko!
W czym problem, chłopaki? Nie widzicie? Mamy trening. O! Smile, Max i Timur. To nieodpowiedni moment.
Koszykarze, słyszałem, jak mówicie maskotko. Słucham was. Zdejmuj głowę tego kostiumu. Podajcie im notkę. Uważajcie, z kim trenujecie. Proszę. Maskotko, jak się masz? Czy kamera w głowie twojego kostiumu zrobiła zdjęcia i filmy cheerleaderkom? Ha, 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 lol.
<gasps> Maskotko, masz kamerę w głowie swojego kostiumu?
Nie, to jakieś brednie. Skąd się wzięła ta notka? Mam tu tylko wentylator.
Diana, musimy sprawdzić jego głowę. A co jeżeli sfilmował moje majtki? Dobrze, koszykarze, sprawdźcie jego głowę.
Nie ufacie mi? Nie zrobiłbym tego, patrzcie.
Tu nie ma kamery, tylko wentylator.
Koszykarze, a skąd wzięliście notatkę? Może sami ją napisaliście, bo maskotka nie ma w głowie kamery.
Jakie sami? Miałem to w mojej szafce. Chcemy wam pomóc znaleźć zdrajcę. Maskotko, wydaje mi się, czy wiedziałeś, że będziemy szukać kamery i ją wyjąłeś? Mów prawdę.
Maskotko?
Dziewczyny, ja was nigdy nie zdradziłem i nie zdradzę, uwierzcie mi.
Dobrze, koszykarze, jesteście wolni. Dziewczyny, kontynuujemy trening. Jak się dowiem, kto jest zdrajcą, nie wiem, co z nim zrobię. Maskotko, jak to ty nagrałeś moje obcisłe majtki, to masz przerąbane.
To nie ja. Dobra, dziewczyny, jakbyście potrzebowały pomocy, to wołajcie. Pomożemy wam znaleźć zdrajcę. Uda nam się.
Dziękujemy, koszykarze. Dziewczyny, trenujemy. W, I, G, R, A, N, A. Wygrana! Króliczki są najlepsze!
Wujku Mike, one już długo trenują.
Spokojnie, znajdziemy Dianę.
Patryk, a kto jest z nauczycielem Mike'iem? Jakiś nowy?
Mam nadzieję, że to nie jakiś nowy.
Widzieliście to? Nauczyciel Mike jest z jakimś nowym.
Tylko dziwnie z nim rozmawia, jakby się bardzo długo znali.
Przepraszam.
Ryan, odsuń się.
Okej.
Zostaw mnie. Widziałeś? W szkole jest nowy facet i wyjdę z nim, żeby zrobić ci na złość.
Cheerleaderki, cheerleaderki. O, żabę, widziałyście króliczki?
Nie, nie widziałyśmy. A to jakiś nowy chłopak? Hej!
Hej, dziewczyny. Romeo, uważaj na nie, to nie do końca dobre dziewczyny. Chodź. Cześć.
Co to było? No dobra, teraz dzwonię po taksówkę i wszystkie jedziemy do mojego domu i sprawdzamy, czy jest tam nowa notatka.
Diana, a jak jest, to co wtedy?
To zdrajca nie jest jednym z nas. A jak notatka się nie pojawi, to zdrajca jest wśród nas. Oh my god, to straszne. Wydaje mi się, że notatka się nie pojawi, bo domyślam się, kto jest zdrajcą.
Dobra, Romeo, chodź, chodź. Dziewczyny, poznajcie Romeo.
Witaj, nauczycielu Mike! A kto to jest?
Diana, to jest mój siostrzeniec. Bardzo chciałby z tobą zdjęcie.
O, nauczyciel Mike nic nie kuma. Nauczycielu Mike, przyprowadź też swojego brata, wnuka. Dziewczyny, w czym problem? Ja zrobię zdjęcie.
Romeo, mówiłem ci, że się uda.
Romeo, daj telefon. Ser. Proszę bardzo.
Ej, ej, Romeo, uspokój się, mówię, że jesteś tylko fanem.
Romeo, nie jestem Julią, jestem tylko Diana.
Daj mi autograf.
Nauczycielu Mike, bezczelny ten twój siostrzeniec. Jana, daj długopis. Proszę, Diana.
Ogląda wszystkie twoje filmy, jest prawdziwym fanem. Mimo że to chłopak.
Fajnie, nauczycielu Mike. No dobra, Romeo, pa. Ja muszę rozwiązać moje własne problemy.
Diana, dasz mi numer telefonu? Romeo, uspokój się, wychodzimy.
No nie, co to było? Siostrzeniec nauczyciela Majka. Dobra, chodźmy do domu, taksówka już przyjechała. Kochani, zostawcie lajki i subskrybujcie mój kanał. Mam nadzieję, że wkrótce dowiemy się, kto jest zdrajcą. Napiszcie w komentarzach, kto to może być i dlaczego. Do zobaczenia! Pa, pa! Pa, pa!